Lęki, niepokój, problemy z zasypianiem, osłabiona odporność, problemy adaptacyjne do zmieniających się stresowych sytuacji w życiu, w pracy, w domu. To najczęstsze problemy, z którymi się spotykamy. Czy jest na to sposób? Jest. Ale nie wykuty w laboratoriach, nie opatentowany. Tylko rośnie taka mała, nieduża roślinka do metr dwadzieścia w suchych rejonach Azji i Afryki. I o niej wam dzisiaj opowiem. Ten film nie jest poradą medyczną ani zaleceniem lekarskim. Jest tylko stwierdzeniem pewnych faktów. Natomiast jeżeli potrzebujesz porady medycznej, udaj się do lekarza. Ashwagandha, żeńszeń indyjski, roślina z rodziny psiankowatych. Rośnie sobie cicho w suchych rejonach Azji i Afryki. Jest to niewielki krzaczek do metr dwadzieścia. Krzew o wydłużonych, matowych liściach oraz kwiatach w kształcie dzwonków, rozwijających się w czerwonawe owoce. W medycynie hinduskiej, ajurwedzie, wykorzystuje się korzeń i owoce. Badania wykazały, że stosowanie ekstraktu z ashwagandy przez sześćdziesiąt dni obniża poziom białka tribuliny w mózgu. Tribulina jest klinicznym wskaźnikiem lęku. Ashwagandha wpływa też na obniżenie kortyzolu, hormonu stresu. Podwyższa poziom testosteronu. Wpływa obniżająco na poziom glukozy z siłą podobną do glibenklamidu, takiego leku przeciwcukrzycowego. Ashwagandha, Withania somnifera, Withania ospała, jest stosowana w tradycyjnej medycynie hinduskiej, tak zwanej ajurwedzie. Łagodzi stres, zmniejsza niepokój i lęki oraz ułatwia zasypianie. Zaliczana jest do adaptogenów, czyli takich substancji, które ułatwiają nam zaadaptowanie się do nowych stresogennych warunków. Jej właściwości prozdrowotne są wynikiem zawartych w niej witanolidów, ale zawiera też alkaloidy i flawonoidy. Niektóre prace naukowe przypisują jej właściwości poprawiające funkcje poznawcze, odporność, zwiększające wydolność fizyczną. Wymienia się też poprawę płodności i funkcji seksualnych. Redukuje stany zapalne, wszelkie stany zapalne, podobnie jak maślan. Zwiększa siłę mięśni, poprawia poziom kortyzolu, pomaga obniżyć poziom glukozy. Znajdujemy też prace mówiące o pozytywnym wpływie na profil lipidowy i gospodarkę węglowodanową.
Poprawia zdolności regeneracyjne organizmu po treningu. W badaniach na modelach zwierzęcych wykazano jej właściwości antynowotworowe i antyoksydacyjne. Stosuje się głównie korzeń ashwagandy w postaci ekstraktu, wyciągu lub sproszkowanego korzenia. Suplementy zawierają zwykle trzysta do pięciuset miligramów ekstraktu. W przypadku sproszkowanego korzenia należy stosować około trzech gramów dziennie, nie dłużej jak trzy miesiące. Ostatnie normy, które można oficjalnie stosować, jeśli chodzi o witanolidy, to dziesięć miligramów, ale jeszcze do niedawna można było trzydzieści. Komu to przeszkadzało? Włączamy myślenie. W ajurwedzie stosuje się dawki dziesięć razy wyższe niż te zalecane u nas. I to długotrwale. I nikomu nie wyrządziło to żadnej krzywdy. A więc sami włączcie jeszcze raz myślenie. Kto oficjalnie nie powinien przyjmować ashwagandy? Czyli ludzie, którzy są, biorą leki nasenne, uspokajające, przeciwdepresyjne, czyli te S R I wszystkie. Ale też mówi się, że kobiety w ciąży, karmiące oraz dzieci. Ale jeżeli mamy osoby nadpobudliwe i agresywne, należałoby się zastanowić nad suplementacją. Przedawkowanie. Wszystko można przedawkować, nawet wodę. Więc objawy przedawkowania są charakterystyczne dla wszystkich przedawkowań. Nudności, wymioty, zaburzenia żołądkowo-jelitowe. A więc jak widzicie, jest to substancja naturalna, która może przynieść nam bardzo duże korzyści. Nie jest toksyczna, w medycynie Dalekiego Wschodu bardzo pożądana i często od tysięcy lat stosowana. Więc my też powinniśmy zacząć to stosować. A więc zapoznajemy się z odcinkiem i wymieniamy się ze znajomymi informacjami. A nasz kanał prosi o łapkę w górę, subskrybowanie i komentowanie. Do zobaczenia. Kto czyta książki, ten żyje podwójnie. Kolejna wspaniała książka Kena Folletta, Świat bez końca. Średniowiecze, rok tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć, trzysta pięćdziesiąt parę. Sytuacja? Wypisz, wymaluj prawie jak teraz. Dżuma, czarna zaraza. Tysiące ludzi umierają, stosy na ulicach. I zobaczcie, księża zamykają kościoły, uciekają. Służba zdrowia nie zdaje egzaminu, odwraca się, zostawia pacjentów bez opieki.
I jest jedna młoda osoba, która dzięki światłości umysłu, zdobywaniu wiedzy z różnych źródeł potrafi stawić czoło chorobie. Wiadomo, olbrzymia epidemia to była prawdziwa epidemia, więc i ofiary były, ale potrafiła zminimalizować ofiary. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak się zachować przy jakichkolwiek epidemiach, które może kiedyś spotkacie w swoim życiu, posłuchajcie tej książki. Zobaczycie, że lęk, strach i słuchanie tych głównych narratorów telewizji, radia, tam akurat księży z ambony, to najgorsza rzecz, jaka może was spotkać. Musicie kierować się swoim rozsądkiem i wyciągać niezależne opinie. No i postępować rozsądnie, nie emocjonalnie, bo w tej chwili wszystko idzie emocjonalnie. Życzę miłej lektury. Ken Follett, Świat bez końca.